Na samym początku chciałbym bardzo podziękować moim ostatnim subskrybentom. Dzięki, chłopaki, dziewczyny, fajnie was tutaj mieć. Jest to fest dobre.
Oto kandydaci na milionerów.
Pozdrawiam całe Mazury. Good, good, yes!
Cześć wam.
A dla całej szóstki jedno zadanie eliminacyjne, które brzmi tak. Miało być tak. Kto zaznaczył taką kolejność? Brawo! Chodźmy, zagramy.
Witam was serdecznie.
Czym się zajmujesz? Przyznaj się, poproszę.
Sport zawodowy w moim życiu się skończył tak naprawdę w Starachowicach, a tak naprawdę na Narodowym, kiedy zerwałem te nieszczęsne ścięgna.
Już choćby za to poproszę o wielkie brawa. I chciałbyś coś do tego dodać?
Jeżeli dojdzie do mojej pożegnalnej walki, to to, czym będę się później zajmował, to już pisanie książek.
No to słuchaj, ale w związku z tym, że rzeczywiście masz świetną pracę, jak wszyscy twierdzą i ty sam potwierdzasz, to co ty tu robisz? Po co ci te pieniądze?
Nie wiem, nie zastanawiałem się nad tym.
Podobno znajomi o tobie mówią chodząca encyklopedia. Zgadzasz się z tym?
Ja? Mistrz Europy WKU? No czy cię popierdoliło, człowieku, już do reszty?
No to dobra, to mamy załatwione. Jeszcze tylko takie formalności, że ja powiem, że jest 12 pytań, dwa progi gwarantowane oczywiście, czyli 1000 oraz 40 tysięcy, no i trzy koła publiczność, pół na pół telefon do przyjaciela. Nie wiem, czy to jest dobry moment, żeby tu w porze kolacji się rozwijać, bo coś bym zjadł.
Tak sądzisz?
Może.
Mhm. No, jak tak myślisz, to cię z tym zostawiam.
Uwaga, uwaga, gramy o 1 000 000 złotych. Pierwsze pytanie jest takie. Ile kosztuje chleb, który pierwotnie kosztował 10 zł, a następnie potaniał do 8 zł, a później jego cena wzrosła o 20%?
Żebym ja to wiedział, to bym ci powiedział. Tylko czy podłoga się nie daj mi to przemyśleć, bo ja widzisz, ja nie jestem pewien, czy to tak jest.
Proszę Państwa, poprosimy o pomoc. Do wyboru A, B, C, D. Proszę głosować.
No popatrz, 46% najwięcej głosów.
Nie, no to super, no piękna sprawa, no to właściwie no wynik już znamy, super.
Proszę, zaznaczam. Poprawna odpowiedź, świetny wybór.
Super.
Znowu takie pytanie bez sensu, gdzie chleb tanieje w tej chwili?
Jeszcze benzynę bym jakoś przeżył, kurwa, kolkę.
Dobrze wybrane koło ratunkowe, publiczność troszkę niezdecydowana, ale jednak skutecznie wskazała ci poprawną odpowiedź. Mogę powiedzieć żart prowadzącego?
Tak.
Dwóch programistów ze sobą rozmawia, jeden mówi do drugiego, podobno straciłeś ostatnio pracę. On mówi, tak, stary, to najgorsze pół godziny mojego życia.
Doceniam poczucie humoru i poproszę kolejne pytanie.
Którzy z nich sędziowali finałowy mecz piłkarskich Mistrzostw Świata?
Przecież ten chłopina nic nie zrobił. No poszedł na kompletnie niepolityczne spotkanie, wygłosił wykład o tym, jak się dochodzi do wielkich celów. No przecież to jest jakieś szaleństwo. No. Lewaccy podjudacze i donosiciele stanęli tutaj, widzę, no, na głowie, żeby odebrać Polakowi możliwość tak zaszczytnej funkcji. Ja nie wiem, co ci lewacy mają w głowie, no. Oprócz tego, jak się rano obudzą, kogo by tu jeszcze podpić, nie?
Teraz tylko moje pytanie, czy to jest twoja ostateczna decyzja, czy potrzebujesz jeszcze chwili?
Tak. Nie.
Zaznaczam. Poprawna odpowiedź, świetnie. Mogę powiedzieć żart prowadzącego?
Daj mi spokój, następne pytanie, kurwa, człowieku.
Skin skinął na skina, ale czym?
Jeszcze raz, to zamotałeś, jeszcze raz. Ja już trochę boksowałem, ja jestem 23 lata w ringu. Troszeczkę wolniej, wiesz, troszeczkę wolniej. Jeszcze raz, wytłumacz mi tą konfigurację.
Skin skinął na skina, ale czym?
Nie wiem, nie zastanawiałem się nad tym. To jest ich problem, nie mój.
No ciekawy wybór, dobrze, bardzo proszę, zaznaczam. Zaryzykuję, że ci się to nie spodoba, ale powiem, czas na przerwę. Zaraz po przerwie wracamy do programu Milionerzy.
Ja pierdolę.
Intensywnie czekoladowa przyjemność. Wedel z przyjemnością. Teraz w nowych opakowaniach.
Dobry wieczór po przerwie. To poprawna odpowiedź.
Super.
Masz 10 tysięcy złotych. Teraz przeczytam pytanie za dwa razy więcej. Gotowy?
Tak.
Proszę bardzo.
A jak ty to oceniasz?
Słuchaj, już spieszę z odpowiedzią. Według mnie prawa fizyki, które są stałe, niezmienne i człowiek nie ma żadnej możliwości zaingerowania w te prawa fizyki, powodują, że dla mnie jest to oczywista oznaka transcendencji, czyli czegoś więcej, co musiało te prawa stworzyć.
Rozumiem. Dobrze. Mam dla ciebie dobrą wiadomość. Mianowicie nie powiedziałeś ostatecznie definitywnie.
Mówię to zupełnie poważnie.
Tak, dlaczego? Zaznaczam oczywiście.
Proszę do mojej wykładowczyni, miałem piątkę.
Poprawna odpowiedź, tak jest. Gramy dalej.
Jedziemy dalej. Odbiorę, czekaj, czekaj. Halo, Sławku? Daro Lew to jest człowiek po prostu o takim charakterze, tak nieugięty. To jest po prostu, powinniście czerpać z niego przykład. To on powinien nosić ksywę nie lew, tylko Syzyf, kurwa. Pcha tą kulę do samego końca, spada na ziemię. I ilu z was powiedziałoby, nie dosyć. A co robi Daro? Schodzi i znowu pchają do góry.
Tak robimy. Proszę uprzejmie. To jest poprawna odpowiedź. Brawo.
Macie tą kolkę jeszcze?
Może. Jak przetłumaczysz angielski wyraz, który po wymianie dwóch liter E na jedno I zaczyna znaczyć statek?
To jest pytanie czy twierdzenie?
Mnie pytasz siebie czy państwa?
This is not funny game, Satish. This is a serious matter. Game over!
I to zaznaczam, proszę bardzo. To jest poprawna odpowiedź.
O kurwa, faktycznie. Nie. Faktycznie.
Szkoda, że nie dalej, szkoda, że nie więcej.
Nie, jest wszystko w porządku, rozmawiamy sobie merytorycznie, nie obrażamy się, rozmawiamy merytorycznie.
I nawet
Bardzo dziękuję za świetną grę.
Dziękuję, też tak uważam.
pierwszą walkę.
Ale wygrałeś 40 tysięcy złotych. Wielkie brawa. Zapraszam na kolejny odcinek Milionerów. Do zobaczenia.
Już kończymy?